Pierwszy raz jam niewolnik z mojej rad niewoli. Patrzę na ciebie, z czoła nie znika pogoda. Myślę o tobie, z myśli nie znika swoboda. Kocham ciebie, a przecież serce mi nie boli. Nieraz brałem za szczęście chwileczkę swawoli, Nieraz mię obłąkała wyobraźnia młoda, albo słówka zdradliwe i wdzięczna uroda. Lecz wtenczas i rozkosznej złorzeczyłem doli. Nawet owe, gdy owe kochałem niebiankę, Ileż łez, jaki zapał, jaka niegdyś trwoga! I żal teraz na same imienia jej wzmiankę. Z tobą tylko szczęśliwy, z tobą, moja droga. Bogu chwała, że taką zdarzył mi kochankę i kochance, że uczy chwalić Pana Boga.